Witajcie, hej panocki, witajcie w kolejnym odcineczku Nieporadnicka, w którym próbujemy nagrywać bez słuchawek. I zobaczymy se ino panocku, jak nam to pójdzie. Mam taką talijockę, Elementalist to się nazywa. I próbuję se zagrać ino, no. Ino dyna dyna, się nie nadyma. Nagrywam to dla jaj, <laughs> ale jak wyjdzie dobrze, to to wrzucę. Talia Elementalisty jest bardzo prosta w swojej konstrukcji. Um, posiada po prostu dużo żywiołaków. Na tym właściwie się ona opiera. A, i cóż, testuję również, jakby ktoś nie zauważył.
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Czy to... Ciekawe, czy będzie echo. Na pewno będzie echo. Um, a w każdym razie talia jest skonstruowana z samych żywiołaków, a testuję również przejścia na Twitchu. Także to jest takie wideo, wideo testowe, proszę państwa. O, jak, jak ktoś nie widział, to uwaga. Prupt! O! Nie ma mnie. Jestem! <laughs> Genialny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dobrego. Bam, ba, da, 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 di, da, dam. Swoją drogą, czy na Twitchu się streamuje w rozdzielczości dwa K? To jest bardzo dobre pytanie, na które nie znam odpowiedzi. I cały czas podcina. Hmm, hmm, hmm. Jest sześćdziesiąt klatek, więc nie, nie wiem, o co chodzi mi z tym podcinaniem. Takie wrażenie mam, że podcina. Pam, pam, param.
Sprawiedliwość żąda pomsty.
Czy dostanę żywiołaka? Oto jest pytanie. Nie dostałem żywiołaka, ale dostałem degenerację. Więc go zdegeneruję! Dun, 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 dun. No jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Czy będzie to warte świeczki? Czy jednak ze słuchawkami trzeba nagrywać? To jest pytanie, zagadka, na które nie znam odpowiedzi.
Pozwól mi się zastanowić.
Ogólnie spadł śnieg u mnie. Jest tak, że z nie do przejścia zasadniczo. Sparaliżowane całe miasto.
Żąda pomsty.
Bo tu są ludzie nieprzygotowani. Tak jak, tak jak w Polsce zazwyczaj zima zaskakuje e, drogowców, tak i tutaj zaskoczyła drogowców. Przy czym, jakby nie było, mają trochę większe uzasadnienie do, do swojego braku podejścia. Mianowicie zazwyczaj tu nie ma ciężkich zim. I faktycznie jak spada śnieg, to są wszystkie szkoły zamykane. Jest tak zwany snow day. Autobusy mają alternatywne trasy powyznaczane, bo się nie da, po prostu się nie da przejechać niektórymi fragmentami. Jest zbyt stromo i przy braku odpowiedniego o, oj, nie tarcia, oporu, a, nie podjedzie się po prostu po takie coś. Będzie się ześlizgiwało samochód czy autobus, cokolwiek. Czy człowiek w nieodpowiednim obuwiu również. Z tego mogą wpaść fajne zaklęcia. Więcej was matka nie miała. Powinieneś iść face. W moim odczuciu. Pierwsza krew się przelała. Okej. Okay. Czy ja chcę to zagrać i to? No, mogę tak zrobić. Bezkresna jest twoja moc. Tyryry, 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 ty. W sumie to nie wiem, co na początku powiedziałem. Będę musiał to obejrzeć jeszcze raz. Chyba nie powiedziałem nic dziwnego. Teraz ja robiłem takie dowcipasy, z, że niby po górolsku. <laughs> Ale nie wiem, co po górolsku powiedziałem. Chwila autorefleksji w tej chwili. Zdecydowanie. Uuu. No nie unikniesz obrażeń. Na pewno ci będę chciał zadawać obrażenia, mój drogi przyjacielu. Co jak dwa plus dwa jest pięć. Nie zagram trzech zaklęć w tej turze. Ale dobiorę sobie trzy zaklęcia z mojej talii. I zapełnię w ten sposób sobie rękę. Mhm. No to tu, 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 tu. No i zagram to. Co sobie będę żałował?
Coś popsuli, bo widzę, że się podcina, no. Sama gra. Mówię, że niby zużycie C P U, no nie, jest pięćdziesiąt procent. Hmm. Ciekawe jest to dla mnie.
Pozwól mi się zastanowić.
Bardzo ciekawe. Widzę, że skipuję animację. Ale cała reszta idzie płynnie, więc nie wiem, na ile teraz to jest wina gry, a na ile jest to wina sprzętu. Mm. Jakbym się tego nie spodziewał, to byłbym zaskoczony. <laughs> Ale się spodziewałem czegoś takiego. Uuu. Czy jestem w stanie zagrać trzy zaklęcia? Jestem, ale nie chcę. Hmm. Zabijmy tą osę, dodajmy sobie więcej zaklęć.
Gotowe.
Dużo kart w ręce mam. Bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo kart mam w ręce. Mm. Okej. Okej. Okej.
Sprawiedliwość żąda pomsty.
Wow, to naprawdę <laughs> kombinuję jak może. Mm. Chcę zagrać trzy zaklęcia. Raz. Wow, really? Dwa. Um, to czy to? To lepiej. Niech będzie to. Muszę jego zaatakować. Muszę jego zaatakować, bo... Uu. Tak. Ostrzeżenie o silnych wiatrach. Ogólnie dosłownie z dnia na dzień była zamieć przez, przez noc. I cały ten śnieg, który spadł, to przez jeden wieczór. A wcześniej zero śniegu. Przez całą zimę. Zero śniegu. <laughs> Ja nie mam butów odpowiednich na takie warunki. Uuu. Okej. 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 Myślę, że pójdzie Iworia, strażniczka kluczy. Au.
Sprawiedliwość żąda pomsty.
Nie. Nie musi wiedzieć, co dobrałem, nie? O, no perfekcyjnie. O. No, do twojej ręki? A, spoko. Możesz dobrać do ręki ziomeczka. Parara dara tira tam tam. Jak będę to oglądał i się okaże, że jest faktycznie to echo. Mikrofon w teorii? Nie wiem, no... Nie rusza się niby.
Tak sobie myślę.
Więc może bez dźwięku się w ogóle nagrywa, ale nie powinno. Może... Może XSplit jest na tyle sprytny, żeby wykryć to. I... Mimo że to jest osobne urządzenie. Gdyby to było to samo urządzenie, to faktycznie interfejsy audio mają taką możliwość. Żeby nie, nie mieć echa z mikrofonu. Ach, człowieku, co ty tu robisz? Czy ja chcę wszystkich zabić? Z niesamowitego Reno? Czy to jest moja opcja? To jest chyba moja opcja. Czuję się zupełnie niezagrożony w tej sytuacji. No zupełnie. Splugawieńcy nadchodzą. Dzień dobry. No to trochę przeszkadza w porównaniu do tego, ale... Aj, aj, aj. Niefortunnie, no. <laughs> Nie tak miało być. Okej. Spoko. Gościu cały czas ma sanktuarium jako zadanie, ale ja mu go nie daję wykonać. Taram, tam, tararatam. Tarara, pa, param.
Pozwól mi się
Nie ukrywam, że wolałbym nagrywać bez słuchawek. Jest wygodniej. Po prostu jest wygodniej.
Cokolwiek, ziomek, nie zagrasz, to zginie to coś. Mówmy się szczerze. Uuu. Dwa takie smoki? Uuu, boska tarcza. Mm, brawo ty. Mm, i zabijesz smoka. Mm, brawo ty. Mm. Ale stronie nie na rękę, jak zawsze. O, i mi się spali karta. <laughs> Peszek. Um, chyba chcę iść face. Olać tego smoka. Uuu. <laughs> Jak na złość nie dostaję żywiołaków, których bym chciał dostać. Weźmy to. I weźmy konto zaklęcie? Kart nie chcę dobierać. A mógłbym to zagrać. Zróbmy to. Będzie, będzie ciekawiej. Takie mam wrażenie. Taram, tam, tam. Brawo ty. Trzy po stole. Okej. Fair enough. Chcesz mnie zabić. Rozumiem. Problem jest, że nie będę miał jak no zadać tych obrażeń, więc stworzy się ten stronnik z prowokacją, ale to nie szkodzi. Śpieszcie się powoli. Mm. Nice. Okej. Wiecie, kontra by to wyłapała, a ja nie chciałem tego. To chciałem za to. To mi się bardziej podoba. Um, hmm. No teraz się musimy zastanowić, co chcemy zrobić. Czy chcemy ich deformować? <laughs> To mi nie wyszło. <laughs> A, czy chcę go zabić po prostu? Chyba chcę go zabić.
Oh wait, miałem to zadanie poboczne. Okej. Fine. Miejsce tego stronnika. Brawo ty.
Pozwól mi się zastanowić.
Pozwolę. Z tego mi powstają trzy żywiołaki osiem osiem, więc to jest, to jest mój winning condition tak zwany. Naprawdę o dziwo nie dostałem w ogóle tych małych żywiołaczków, które mają na, napędzać wielki finał. No ale spoko.
Pozwól mi się zastanowić.
Okej. Mm. Mm. I konsekracja! Nie obraziłbym się.
Na pomsty.
<laughs> Nie byłem taki daleki wcale <laughs> od prawdy. Bosko. Wielki finał. Proszę bardzo. O nie, spalą mi się karty. To był błąd. Trzeba było tego nie zagrywać. Ale myślę, że mam... Mam na polu bitwy teraz takich stronników, że wygrywam to. Jeśli ma jak wyczyścić całą planszę, a mógłby. Jeden punkt zdrowia wszystkim i o, masówka. To ja robię ożywioną lawinę i cukrowe żywiołaki i, i wracam jeszcze raz z wielkim finałem, więc nie ma chyba jak. Przyjaciel. Jest konsekracja! Ale to za mało. To za mało. dwadzieścia sześć punktów obrażeń na stole. Także po prostu się idzie face i się nie dyskutuje. A i teraz jeszcze zanim zakończę odcinek, wygraliśmy, więc to nam się udało. Żadnych... O nie, zrobiłem trochę kusików, świetnie. A pokażę wam szybciutko tą talię. Wiem, że dawno tego nie robiłem, więc, więc dlatego tak szybciutko, tylko szybciutko. Raz, dwa, raz, dwa. A, pociski degeneracyjne, żywiołak, Zagrywanie żywiołaków. Cyklon many, dużo mamy zaklęć za jeden, więc to się opłaca. Więcej żywiołaków. Generujemy więcej żywiołaków. Ewokacja jest fajnym zaklęciem. To jest dziwny Feniks yy, uwięziony. To jest taka dziwna karta, bo ona się aktywuje po uśpieniu dopiero i tak. Jest to żywiołak i w drugiej turze go możemy zagrać, dlatego go mam. A Chenvaala, kolejny żywiołak, który robi więcej żywiołaków. To jest dobra opcja, wbrew pozorom. Te dwa dodatkowe punkty obrażeń robią różnicę. Żarliwiec niestety nie jest żywiołakiem, jest nagą, ale posiada bardzo dobrą moc e, erupcję many. Erupcję magii. A jeden smok, bo obrażenia od zaklęć plus dwa. Lubię sekrety z tego, z rzutu obręczą. A tą panią widzieliśmy w akcji, tych panów widzieliśmy w akcji żywiołaki, żywiołaki, wielki finał żywiołak i Reno też, żywiołak, też widzieliście go w akcji. Także tak wygląda elementalista. Nazwałem go sam elementalistą. Wydaje mi się, że to nie jest generowana talia. Że, że sam ją po prostu składałem, wybierając żywiołaki. Bo dostałem te wielkie finały i stwierdziłem, a spróbujmy coś z tego zrobić. I wyszła talia, która nawet się sprawdza. Teraz, zanim skończę odcinek, to jeszcze szybciutko wrócimy. O, w sensie ja się już z wami żegnam. <laughs> Jeśli to w ogóle ujrzy światło dzienne. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. dwadzieścia minut prawie i tak gadam e, na temat czegoś, czego mogę nie, może nie wrzucę nawet, jeśli się okaże, że audio jest e, popsute. Ale zobaczymy. Trzymajcie kciuki, może, może będzie okej. A robimy ostatnie przejście i żegnamy się. Subskrybujcie kanał i tak dalej. A, i takie piękne przejście na do widzenia. Tu pewnie mógłbym zrobić jakiś przycisk pod tytułem subskrybuj. A, także dwadzieścia sekund na te ostatnie dwadzieścia sekund filmu zawsze się pojawiało i, i nie, nie zasłaniało ekranu z grom. Taki mam teraz koncept w sumie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tym odcinku to tyle. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!